Cześć, tu Hubert z Rankerowa. Zapraszam Cię na OKTOBER FESTUNG w najbliższą sobotę na Twierdzę Kłodzką. Jeśli nie wiesz, kiedy chmiel pojawił się w piwie, to zapraszam Cię na mój krótki wykład o ziołach w piwie. Między innymi też o takim zielu, które możemy znaleźć także na Twierdzy Kłodzkiej i które prawdopodobnie też było używane do warzenia piwa. Wpadnij, a dodatkowo skosztujesz, jak może smakować piwo z takim właśnie ziołem. Ale chmiel i zioła to nie wszystko, bo zapraszamy Cię na potrawy, które przygotujemy z, na przykład z świeżym chmielem, na przykład z piwem albo z innymi surowcami, które są używane do piwa. To będzie taki wyjątkowy set, wyjątkowy zestaw potraw przygotowanych przez nas specjalnie na OKTOBER FESTUNG. Mam nadzieję, że Cię zainteresowałem. Widzimy się na Oktoberfestungu na Twierdzy Kłodzko już w sobotę. Szczegóły poznasz na socialach. Do zobaczenia.